Ślimak, ślimak, wystaw rogi, dam ci sera na pierogi. Jak nie sera, to kapusty, od kapusty będziesz tłusty. Jakiś ty śliczny ślimaczku, jejku, cały ślimaczy balet. Jak pięknie, ojeju, jeju, jeju. No śliczny jesteś, wiesz? No pięknie. Co za wspaniały taniec. Ślimaczkowy taniec, tak? Ślicznie, bardzo. No bardzo pięknie. No jesteś taki przepiękny. Ojejku, a może ty jesteś dziewczynką, co? No, spadłeś i teraz idziesz inną dróżką. No śliczny jesteś bardzo, bardzo, bardzo piękny ślimaczek. No gdzie uciekasz znowu, no? Bardzo jesteś piękny. No ale znowu spadniesz, jak będziesz tak chodził w tamtą stronę. Ślimaczku, jak ty ładnie chodzisz, no przepiękny jesteś, taki cudny, że nie mogę się na ciebie napatrzyć. No bardzo ładnie, ślicznie. Moje piękne żyjątko. No, żyjątko, tak. No przepiękny jesteś, bardzo, bardzo ci, ślimaczku, dziękuję za piękne pozowanie do filmu.